Nie wiem, czy jako dziecko robiłeś taką rzecz, ale pod kartkę papieru można włożyć monetę, następnie wziąć ołówek i tą drugą część ołówka, yy, nie tą, którą się pisze, pocierać tą monetę, która je, przez kartkę i na kartce powstanie odbicie tej monety. Dlaczego o tym mówię? Bo to jest dobry obraz tego, co Jezus zrobił, kiedy przyszedł na ziemię. Jezus, kiedy przyszedł na ziemię, wiedział o jednym. Bóg jest duchem, jest niewidzialny, więc żeby pokazać Boga, On stał się człowiekiem i pokazał, jak Duch Boży przez Niego działa. I Jan, który był uczniem Jezusa, który najdłużej żył ze wszystkich uczniów, po dziesiątkach lat życia z Jezusem, przyjaźni z Jezusem, przyjaźni z Bogiem, napisał bardzo prostą, krótką definicję. Bóg jest miłością. Genialne. Najkrótsze oddanie, kim jest Bóg. I im bardziej kochamy, tym bardziej stajemy się podobni do Boga. Im bardziej nienawidzimy, tym bardziej stajemy się podobni do diabła. List do Rzymian, piąty rozdział mówi tak, a nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który jest nam dany. I Biblia pokazuje, skąd jest to źródło miłości, że tym źródłem miłości jest Duch Święty. Po pierwsze mówi, nadzieja nie zawodzi. U nas w Polsce mówi się, że nadzieja jest matką głupich. Nie chcę dociekać, dlaczego tak się mówi, ale chcę powiedzieć, że Biblia mówi wyraźnie, że ta właściwa nadzieja nas nie zawiedzie. Że Duch Święty, On jest tym, który rozlewa miłość. Każdy z nas jest słabym człowiekiem, każdy z nas nie domaga, każdy z nas ma niewłaściwe chwile, ale gdybyśmy polegali tylko na sobie, można się poddać. Ale kiedy polegamy na Nim, to Duch Święty zmienia wszystko. On rozlewa miłość. Miłość w trzech wymiarach. Po pierwsze miłość do siebie, miłość do innych ludzi i miłość do Boga. Największe przykazanie, kiedy faryzeusze pytali Jezusa, słuchaj, no jest tyle tych przykazań, można się już pogubić i które z nich jest najważniejsze? Jezus powiedział jasno i wyraźnie, kochaj Boga ponad wszystko, a bliźniego jak siebie samego. No niestety, w naszych kościołach, kościołach chrześcijańskich, mam na myśli, niezależnie od denominacji, chyba największa herezja, jaką popełniliśmy, to tak w praktyce życia największe przykazanie u nas brzmi tak: kochaj Boga ponad wszystko, a bliźniego bardziej niż siebie samego. Więc Duch Święty, kiedy przychodzi, On uczy nas zdrowej miłości do siebie. Po pierwsze, Jezus, kiedy mówił o Duchu Świętym w Ewangelii Jana czternasty rozdział szósty wiersz, powiedział, że to jest pocieszyciel, parakletos. To słowo oznaczało adwokata w sądzie, którego zadanie było podwójne. Nie tylko obronić tego, którego broni, ale także zadbać o jego dobre samopoczucie. Czyli był takim i psychologiem, i adwokatem w jednej osobie. I Duch Święty tego nas uczy i pokazuje nam, że jest w bardzo zdrowy sposób, musimy umieć też przyjmować miłość.
Pewna misjonarka opisywała kiedyś, że była gdzieś w Afryce, pracowała, oczywiście utrzymywała się tam z datków ludzi, którzy w Stanach mieszkali i w pewnym momencie poczuła wyraźnie, że powinna latać. Jej tata latał, tata już nie żył i ona często wspominała, miała takie miłe wspomnienia z dzieciństwa, kiedy właśnie latała razem z tatą i mówiła sobie, wow, chciałabym, chciałabym naprawdę latać. No ale później była misjonarką, mówi, dobrze, to poświęciłam, to już nie ma znaczenia, no ale czuła, że ma rację. Zaczęła się modlić, mówi, Boże, nie mam pieniędzy, ktoś przysłał jej większą sumę. Pewnie wcześniej jakby miała tą większą sumę, rozdałaby innym, bardziej potrzebującym, ale teraz zrozumiała, dobrze, mam się nauczyć latać. Nauczyła się latać, no i myślała sobie, dobrze Boże. No i teraz co, gdzie mam polecieć, gdzie mam jechać głosić yy, słowo? I Bóg jej wtedy powiedział tak. Stworzyłem cię z pragnieniem latania. I to jest coś, co daję ci, ponieważ jesteś moją córką i bardzo cię kocham. To jest coś, abyś odpoczęła, abyś mogła się zrelaksować, abyś mogła się poczuć kochana przeze mnie. To mówi, ale nie mam pieniędzy, żeby wykupywać sobie loty. Mówi, co jakiś czas będę przez ludzi posyłał ci ekstra pieniądze, które masz po to, żeby latać. Niezrozumiałe dla tego, kto żyje w legalistyczny sposób i nie kocha samego siebie. Niezrozumiałe, jeżeli nie rozumiesz Boga, któremu zależy przede wszystkim na tobie, jako na osobie, a nie na jakimś narzędziu, które tylko On chce użyć. Oczywiście Bóg chce przez nas działać, absolutnie, ale On nie traktuje nas jako narzędzia, tylko jako swoje dzieci, które kocha i o które też się troszczy. Taka zdrowa miłość do siebie nie jest też współuzależnieniem. Kiedy widzimy miłosiernego Samarytanina, który użalił się, pomógł i tak dalej, to jednak widzimy rzeczy, które zrobił i rzeczy, których nie zrobił. Zawiózł do gospody, opłacił, powiedział, jak będę wracał, to coś więcej dam, ale po pierwsze, nie, nie był tam z tym człowiekiem, który został pobity, nie zmienił celu swojej podróży, nie zostawił mu adresu, nie zaprosił do swojego domu, nie adoptował. Rozumiesz? Zrobił pewne rzeczy, tak jak Paweł pisze w liście do Galacjan, że każdy własny ciężar poniesie i jedni drugi brzemiona noście. No i to oznacza dosłownie, gdybyśmy z oryginału wzięli, to można by to sparafrazować tak. Codzienny ciężar, wysiłek, obowiązek każdego z nas każdy niesie sam. Ale czasami przychodzą trudne sytuacje, ciężkie operacje, śmierć kogoś bliskiego, kryzys finansowy i wtedy macie się wspierać. Czasowo, okresowo, a później, kiedy ktoś wyjdzie na prostą, musi zadbać sam o siebie. Zdrowa miłość do siebie. Tak samo Jezus, kiedy został uderzony w policzek, nie nadstawił drugiego i powiedział, jeszcze zmasakruj mi drugi policzek, tylko powiedział, jeżeli źle powiedziałem, co było złego, a jeżeli dobrze, dlaczego mnie uderzyłeś? Stanął w obronie swojej godności, więc to jest jeden ze zdrowych sposobów i Duch Święty, kiedy do nas przychodzi, musimy to wiedzieć, żeby rozpoznać, że to jest Boże działanie, a nie nasze jakieś cielesne. Chce, żebyśmy poczuli się kochani jako dzieci Boże i żebyśmy rzeczywiście wiedzieli, Bóg nas kocha, Bóg o nas się troszczy, Bóg chce dla nas tego, co najlepsze.
Druga rzecz, o której mówi, drugi aspekt miłości to jest miłość do innych osób. Taka nadprzyrodzona miłość. Możesz powiedzieć, no ale na czym polega ta nadprzyrodzona miłość? Jeden z lepszych obrazów, jaki mam, to jest Dzieje Apostolskie, czternasty rozdział, wiersz dziewiętnasty i dwudziesty. Paweł głosi, tłumy słuchają, widzą cud, który uczynił, myślą, że Paweł jest Bogiem, chcą mu najpierw składać ofiary. On wstępuje w ten tłum i mówi, nie, słuchajcie, nie, nie jestem Bogiem, jestem tylko człowiekiem. Za chwilę przychodzą Żydzi i namówiwszy tłum, jak jest powiedziane, ukamienowali Pawła, Pawła i wywlekli go za miasto, sądząc, że umarł. Co znaczy ukamienowali? Ktoś, kto mówił, to jest bluźnierca, brał pierwszy kamień i rzucał. Potem rzucali kolejni, kolejni, kolejni i gdy ten pierwszy stwierdził, że już ten człowiek nie żyje, brał kamień i rzucał jako ostatni. Więc oni rzucali, myśląc, że on nie żyje. I być może Paweł naprawdę nie żył. Nie wiemy tego. Natomiast yy, wiersz dwudziesty mówi, kiedy go jednak uczniowie obstąpili, wstał i wszedł do miasta. Nazajutrz zaś odszedł z Barnabą do Derbe. Wow. Zobacz, obstąpili go uczniowie. Nie jest powiedziane, że się modlili, po prostu przyszli i pewnie płakali. Ten, którego kochali, umarł. Został ukamienowany na ich oczach. Nic nie zrobili. Może mogli, może nie mogli, nie wiemy. Nic nie zrobili. I teraz ta miłość, która była w nich do Pawła, sprawiła, że on wstał, wszedł do miasta. To już był cud na płaszczyźnie fizycznej. Ale wiesz, kiedy ktoś cię ukamienuje, to masz też urazy takie psychiczne, emocjonalne. I pisze, co dalej robił Paweł, zwiastując dobrą nowinę także temu miastu. Tam go ukamienowali za głoszenie słowa, nie ma problemu. Ta miłość, która przez tych ludzi, Boża miłość, duchowa miłość, przepłynęła do Pawła, uzdrowiła go całkowicie, poszedł tam, głosił. Co więcej, utwierdzając duszę uczniów i zachęcając, by wytrwali w wierze i mówiąc, musimy przejść przez wiele ucisku, by wejść do Królestwa Bożego. To nie oni go pocieszali, mówili, Pawle, potrzebujesz teraz terapii, no to jest takie straszne. Tylko on pocieszał ich. Uwaga, uwaga, uwaga. Nie znaczy, że terapia jest zła, nie znaczy, że psycholog jest zły. Jak to ktoś żartobliwie powiedział, lepiej płakać u psychologa, niż śmiać się u psychiatry. Chodzi mi o to tylko, że tu jest pokazany nadprzyrodzony sposób, jaki miłość Boża potrafi uzdrowić i fizycznie, i emocjonalnie człowieka, ale normalnym sposobem działania, tak jak mówi Psalm sto szesnasty, niebiosa są niebiosami Pana, a ziemię dał synom ludzkim. I tak samo Jezus, kiedy przyszedł na świat, przyszedł jako człowiek, ponieważ Bóg na ziemi przede wszystkim chce działać przez ludzi. Psycholodzy, terapeuci też mogą być Bożymi narzędziami, przez które przychodzi Boże uzdrowienie. W każdym razie tutaj jest pokazany taki przykład tej duchowej miłości, która może też uzdrowić. I potrzebujemy tworzyć takie grupy, wspólnoty, rodziny, przyjacielskie w kościołach. Kościół, jeżeli jest nawet potężny, ale jest tylko wielką, zimną instytucją, nie ma tego ważnego wymiaru. Nie tylko relacji z Bogiem, ale też relacji między sobą. Jak to ktoś, jeden z psychologów powiedział, człowiek jest stworzony do tego, żeby przeżywać swoje życie w małych wspólnotach.
Może być duży kościół, ale powinien mieć małe wspólnoty. Człowiek potrzebuje małych wspólnot. Rodzina jest taką wspólnotą, przyjaciele, grupy w kościele, służby, jakieś kluby zainteresowań, kluby hobbystyczne. Człowiek tego potrzebuje. Tam przejawia się w praktyczny sposób miłość. I trzeci rodzaj miłości to jest miłość do Boga. Pamiętam przed wielu, wielu laty na jednym z wykładów biblijnych wyszedł człowiek, otworzył Biblię i przeczytał fragment z listu do Rzymian, Rzymian osiem, czternaście i dalej. Bo ci wszyscy, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Nie wzięliście ducha niewoli, by znowu ulegać bojaźni, lecz wzięliście ducha synostwa, w którym wołamy Abba, Ojcze. I powiem wtedy, ten fragment niewiele mi mówił. Ale ten człowiek powiedział wtedy tak. To dzięki Duchowi Świętemu przestajemy się bać Boga, widzieć Go jako surowego, odległego, niekochającego Boga, a zaczynamy Go widzieć jako swojego Ojca, który nas kocha. Ten wyraz Abba oznacza dosłownie tatusiu. To Duch Święty, kiedy przychodzi, takie było moje doświadczenie, kiedy pierwszy raz doświadczyłem Boga, kiedy poczułem się kochany, kiedy to było takie doświadczenie jak doświadczenie miłości, tylko razy milion razy nieskończoność potężniejsze niż takie doświadczenie ludzkiej miłości. I to Duch Święty właśnie sprawia. On sprawia, że człowiek nagle zaczyna postrzegać inaczej Boga. To Duch Święty, kiedy przychodzi, my zaczynamy rozumieć, aha, On mnie kocha. On o mnie się troszczy, Jemu na mnie zależy. To tylko dzięki Duchowi Świętemu się to dzieje. Widziałem to nieraz, pamiętam, przyszła do mnie kiedyś taka osoba, miała dwadzieścia parę lat, skończyła studia medyczne i powiedziała mi tak. Pochodzę z niewierzącej rodziny. Przez wiele lat żyłam z dala od Boga, ale gdzieś pod koniec studiów te, przychodziły mi coraz częściej takie myśli, a jeżeli Bóg istnieje, skąd mam to wiedzieć? No i przychodziła na takie regularne spotkania. Rozmawialiśmy dużo, czytała Biblię, czytała różne książki chrześcijańskie. Jakby du- intelektualnie zaczęła się przekonywać. Tak, Bóg dał nam intelekt i chce, żebyśmy go też używali. Więc ta osoba intelektualnie się przekonywała do istnienia Boga, do tego wszystkiego, o czym mówi Biblia. I to było fajne. Przyjęła chrzest. Natomiast cały czas to było na takiej zasadzie intelektualnej i na zasadzie wysiłku woli. W porządku, wszystko dobrze, ale jest coś więcej. Tak ktoś powiedział, że jeżeli nie masz osobistej relacji z Duchem Świętym, to jest trochę tak, jakbyś miał samochód, ale go cały czas pchał. A kiedy masz relację z Duchem Świętym, to jakbyś wsiadł do samochodu i zaczął nim jechać. I pamiętam, robiliśmy wtedy takie weekendowe rekolekcje, ta osoba przyszła na te rekolekcje i tam w, na, w czasie tych rekolekcji był taki moment, kiedy modliliśmy się o napełnienie Duchem Świętym. I położyliśmy ręce na tej osobie, zaczęliśmy się modlić, ona zaczęła bardzo płakać i powiedziała, że nigdy w życiu nie czuła się tak kochana, nigdy w życiu nie czuła się tak szczęśliwa, że ona odczuła Boga i że teraz tak naprawdę o wiele głębiej rozumie to wszystko, co wcześniej czytała i słuchała.
I teraz o to chcę się pomodlić dla Ciebie, żeby Duch Święty przyszedł do Twojego życia. Żeby Duch Święty przekonał Cię o tym, że Bóg jest kochającym Ojcem, któremu na Tobie zależy. Ojcze, Ty znasz o tą osobę, która teraz słucha tej audycji, tego podcastu. Ty wiesz, co ta osoba przeżywa w swoim życiu. Ty wiesz, czy ona Cię kiedykolwiek poznała, czy nigdy Cię nie poznała, czy odwróciła się od Ciebie, czy w ogóle w Ciebie nie wierzy. Ojcze, tchnij teraz swojego Ducha Świętego. Tak jak Jezus tchnął go na apostołów, Ty tchnij teraz na tych ludzi. Tak jak to tchnąłeś na mnie i na tych wielu ludzi, których widziałem przez całe swoje życie. Tchnij teraz w te osoby i otocz je swoją miłością. Niech poczują się kochane jako osoby. Niech poczują, że jesteś blisko, że jesteś troskliwy i że Tobie zależy. Niech poczują też miłość do innych ludzi. I niech poczują przede wszystkim miłość do siebie samych, aby potrafili siebie kochać tak, jak Ty ich kochasz. Ojcze, z całym zaufaniem składam ich w Twoje ręce. Niech Twój Duch oddziaływuje na nich dalej. Kiedy skończą słuchać ten podcast i kiedy my skończymy modlitwę, Twój Duch niech zostanie z nimi i dalej ich prowadzi. W imieniu Jezusa. Amen.